Dzisiaj krótko o modrzewiach. O, widzę, że y, ruszyły soki modrzewi. Popatrzcie tutaj. Takiej barwy purpurowej. To są kwiaty żeńskie. A tutaj mamy kwiaty męskie. Takie żółtawe. No, taka jest różnica między nimi. Tutaj zielone już powoli zaczynają wyrastać nam igły, ponieważ modrzewie zrzucają igły na zimę. Są to jedne z nielicznych drzew w Polsce, które zrzucają te igły na zimę. Modrzewie osiągają do pięćdziesięciu metrów wysokości. Piękne są z nich deski modrzewiowe, na przykład na sufit czy na podłogę. Później w jesieni szyszeczki. Mamy takie piękne, idealnie się nadają do dekoracji florystycznych, do bukietów jakichś suchych, do ozdoby w domu. I co najważniejsze, takich dużych drzew nie sadzimy w ogrodach. Modrzewie Larix na pewno nie nadaje, nie nadaje się to drzewo do ogrodu, ale są modrzewie odmianowe, w szczególności takie szczepione na pniach, które znajdują świetnie zastosowanie, świetnie yy, mają się w naszych ogrodach, są niedużych rozmiarów i pięknie wyglądają. Nawet jeśli ktoś ma bardzo duży ogród, to ja nie polecam modrzewi, ponieważ te igły w jesieni sypią się okrutnie i mamy ich wszędzie pełno. W oknach, w domu, na kostce, w samochodzie, po prostu są wszędzie. I to o modrzewiu tyle, proszę Państwa. Wiosna pełną parą.